Modelarskie Kowadło. Witam moich widzów bardzo serdecznie. Relacja z budowy, mam nadzieję, że wymawiam to w miarę prawidłowo. Yokosuka E czternaście Y jeden, model jedenaście, wersja wczesna. Samolot tego typu, ale w wersji trochę późniejszej, jako jedyny dokonał nalotu bombowego na terytorium Stanów Zjednoczonych, no, który tak nie do końca się w sumie udał, ale ja nie o tym. Model to jest Fujimi przepakowywany przez Hobby dwa tysiące. Dość sporo, jak już widzicie, jest zrobione. I wnętrze malowałem sobie A K sto osiemnaście dziewięćdziesiąt siedem Nakajima Interior Green. Tak podawała instrukcja. Instrukcja i malowanie, jakby się ktoś pytał, będę wykonywał Naval Air Technical Arsenal wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Już Wam pokazuję, sekundka. O, proszę, to jest to malowanie A, a bo mi się wydaje po prostu ciekawsze niż B. Takie sobie odczucie. Mm. Składalność tego zestawu jest naprawdę dobra. Minimalna ilość szpachli była potrzebna. To, co srebrzyste, co widzicie tutaj, to jest żyłka, która będzie służyć do wykonania ante-, liny anteny. Mam nadzieję, że przynajmniej z dobrej wysokości, że tak to powiem, ją poprowadziłem. No myślę, że tak. Patrząc na instrukcję, ona i tak idzie trochę w górę, ta linka, niż normalnie prostopadle do, no, do kadłuba. Mm. Kalkomanie to jest kartograf, więc się raczej o nic tutaj martwić w sumie nie trzeba, przynajmniej w tym temacie. Następny etap to tutaj wiadomo stateczniki, kolejny y, ok-, silnik, tu jest spód. E, tu a propos, mm, że tak powiem, trzeba troszkę inaczej montować szybkę niż instrukcja przewi-, y, modeluje, w sensie najpierw tu, później tu ją wmontować. Ale to taka jedyna niedogodność. No i co mogę więcej o tym modelu powiedzieć? Całkiem zgrabna rzecz. Nie ma się do czego <clears throat> na ten moment przyczepić. Tak jak mówiłem, teraz będę stateczniki montował, zajmował się silnikiem, brał się potem za malowanie i później montował pływaki. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę miłego dnia. No i w sumie wszystkiego co najlepsze dla Was, drodzy widzowie. Pamiętajcie, nie pogardzę łapką w górę, komentarzem i lajkiem.